Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. A na tym właśnie filmie będzie to test nowej, fajnej rzeczy, jaką dodali do Red Dead Online, jaką jest zaawansowany aparat. A więc pokażę Wam, jak się go kupuje. Kupujemy go sobie w sklepie wielobranżowym.
Welcome back.
Musimy tutaj do katalogu podejść.
Won't charge a nickel.
I będzie to wędkarstwo i polowanie.
Your dad ever want to see on his own.
I o tutaj mamy zaawansowany aparat. Kosztuje on 540 dolarów, a więc jest naprawdę drogą zabawką.
Even our most particular customers swear by it.
Tak on wygląda, fajnie nawet. Tutaj jest jego opis. Bardzo długi, nie będę tego czytał. Jeśli ktoś by chciał, to może sobie zatrzymać, ale chyba nie ma sensu, bo to no, o aparacie mówią. Zaraz pokażę Wam jego funkcję. Kupujemy go.
Won't regret it.
Kupiłem go. 540 dolarów wydane. Miałem ponad 700, zostało mi 219, ale trudno. Mam zaawansowany aparat dzięki temu. Patrzcie, tak wygląda zwykły aparat. Możemy sobie nim robić zdjęcia, które są czarno-białe. Możemy przybliżać, ale tylko troszeczkę możemy nim przybliżać.
Can anybody show me some kindness?
Robimy zdjęcia. Możemy zablokować ostrość, obejrzeć zdjęcia. Widzę, nie można robić autoportretów.
Want to give me?
Nie wiadomo dlaczego, ale w tej samej przegródce mamy również zaawansowany aparat.
I look okay?
I zobaczcie sobie teraz. Wszystko jest już w normalnych, ładnych barwach. Chodzimy, możemy razem z nim chodzić, nie przybliżamy, tylko chodzimy jak chcemy i gdzie chcemy. Zobaczcie, jakie ładne barwy są tego aparatu. Możemy jeszcze przybliżać do tego i tak oddalać w taki fajny sposób. Do tego możemy zmieniać filtry. Widzicie? Możemy zmieniać intensywność filtra. Damy na przykład na 100% tego filtra. Jest taki filtr, taki filtr, taki, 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 taki. Tylko jest chyba ta intensywność za duża, ja bym dał na 50%, 40% może nawet.
Jest naprawdę mnóstwo tych filtrów. Ale teraz tak, powiem Wam, skąd bierzemy te filtry. Bo dostajemy w aparacie kilka podstawowych filtrów, ale jeśli chcecie mieć więcej możliwości tego aparatu, musicie wykupić przepustkę bandyty, która da Wam naprawdę wiele różnych filtrów. I ja ją mam wykupioną, nagrywałem nawet o tym odcinek, jak ją kupowałam. Obejrzcie sobie, jeśli go nie widzieliście. Ona daje Wam naprawdę dużo filtrów do tego nowego aparatu. Tu jest na przykład jeden filtr czerwony. Potem mamy następny mamy filtr napisów końcowych. Potem mamy filtr węglowy. Potem mamy filtr pijacki. I potem jeszcze mamy filtr Gurama. Potem mamy jeszcze... Potem już żadnego filtra nie ma, a więc takie filtry dostajemy z przepustki bandyty. Myślałam, że jest ich więcej w tej przepustce, ale zawsze coś to daje. Bardziej możemy sobie rozbudować ten aparat. Może w następnej czwartej przepustce również dadzą nam jakieś filtry albo inne możliwości do zaawansowanego aparatu, ale nie wiem. Nie ma takiej pewności. Dobra, zrobimy zdjęcie. Możemy bez filtra na razie, takie. A nie, bo to się oddala. Dobra. I teraz zdjęcie zrobione. Obejrzyj zdjęcia. Wchodzimy sobie tutaj na Social Club. Musimy być tutaj zarejestrowani. I możemy tutaj oglądać nasze zdjęcia, jakie porobiliśmy. Zobaczcie, jakie słabo jakościowe były tamte zdjęcia z tamtego aparatu. A zobaczcie, jak ładnie już wygląda to zdjęcie z tego nowego aparatu. Chociaż jest ono jakieś rozmazane. I coś mi się z tym nie podoba. Jest ono trochę rozmazane. Więc nie wiem, co z tym jest nie tak. A nie, nie, czekajcie.
Can anybody show me some kindness?
Dobra. A więc podsumowywując, aparat zaawansowany jest fajną nawet rzeczą. Możemy sobie robić lepsze zdjęcia, ale jego cena to jest aż 540 dolarów, a od zwykłego aparatu ma tylko kilka więcej funkcji. Bardziej się zdecydowanie opłaca, gdy mamy tą przepustkę bandyty, żeby sobie korzystać jeszcze z tych kilku filtrów. Ale tak to, jeśli nie macie za dużo pieniędzy, nie macie przepustki bandyty, to nie inwestujcie raczej w ten aparat. Kupcie go sobie kiedyś, jak już naprawdę nie będziecie mieli co robić w tej grze z pieniędzmi. No, a to jest już na tyle w tym odcinku. I do zobaczenia w kolejnych, a takie też się dzisiaj jeszcze pojawi. No, to cześć!